Cześć! Z poprzedniego wideo dowiedziałaś się, że Twój metabolizm tak naprawdę nie zwalnia wieczorem. <laughs> Jak również wiesz po ostatnim wideo, że kalorie spożywane w nocy nie są z natury bardziej tuczące niż kalorie spożywane w ciągu dnia. No i zgodnie z tą wiedzą po raz kolejny zasugerowałem Ci, iż przyrost i utrata masy ciała sprowadza się do stosunku kalorii spożytych i tych kalorii spalonych. Jednakże po ostatnim wideo kilka osób zaczęło zastanawiać się, czy są jakieś korzyści z jedzenia mniej w wieczornych porach. I powiem szczerze, że jest to naprawdę bardzo dobre pytanie, bo prawdę mówiąc, niektóre badania sugerują, że tak może być. I dlatego postanowiłem więc w dzisiejszym wideo opowiedzieć Ci więcej na ten temat. Gotowa? No to zaczynamy. Niektóre badania pokazują, że spożywanie większej ilości kalorii wcześniej w ciągu dnia może pomóc zwiększyć tak zwany efekt termiczny pożywienia, czyli liczbę kalorii spalanych przez organizm podczas trawienia. I najlepszym tego przykładem jest badanie przeprowadzone przez naukowców z Uniwersytetu w Lubece, w którym to uczeni podzielili 16 zdrowych, nieotyłych uczestników na dwie grupy, gdzie grupa pierwsza zjadała większość swoich dziennych kalorii podczas śniadania, a dokładnie mówiąc spożywali 69% z wszystkich kalorii podczas śniadania, 20% podczas obiadu i 11% podczas kolacji. Grupa druga z kolei to zupełna odwrotność tej pierwszej i uczestnicy tej grupy spożywali 11% kalorii podczas śniadania, 20% podczas obiadu i 69% podczas kolacji. No i obie grupy przestrzegały tego protokołu pod ścisłym nadzorem laboratorium. Spożywali taką samą liczbę kalorii, taką samą ilość makroskładników. No i trzeba tu też dodać, że nie wykonywali żadnych ćwiczeń fizycznych podczas trwania doświadczenia, bo to będzie, jak się okaże, później istotne. No i jak się okazało, grupa z dużym śniadaniem doświadczyła procentowo ponad 2 razy większego TEF, czyli efektu termicznego pożywienia, niż grupa z tak zwaną dużą kolacją, co dawało szacunkowo ekstra około 50 do 100 spalonych kalorii dziennie. Do tego grupa pierwsza była również mniej głodna w ciągu dnia i miała mniejszy apetyt na słodycze. No i analizując wyniki, to To badanie tak naprawdę pokazuje, że zjedzenie dużego śniadania może zwiększyć całkowity dzienny wydatek energetyczny bardziej niż zjedzenie dużej kolacji. A z biegiem czasu może to prowadzić do większej utraty wagi przy jednoczesnym spożywaniu tej samej liczby kalorii. A do tego badanie to wskazuje, że jeśli zjesz obfite śniadanie, możesz odczuwać mniejszy głód w ciągu dnia. Ale, <laughs> jak zawsze jest ale, zanim wyłączysz to wideo w tym miejscu i zmienisz swój plan posiłku, warto rozważyć właściwie kilka rzeczy, bo po pierwsze, jeśli już jesz duże śniadania, nie jest tak naprawdę jasne, czy zjedzenie jeszcze większej ilości kalorii wcześniej w ciągu dnia przyniesie dodatkowe korzyści. No bo na przykład jeśli już zjadasz 400 kalorii rano i to nie jest jasne, czy zjedzenie 700 czy 900 kalorii może spalić Ci proporcjonalnie więcej kalorii przez efekt termiczny pożywienia, niż gdybyś jadła te kalorie wieczorem. No i po drugie, nie musimy się zgłębiać w najdrobniejsze szczegóły przebiegu badania, ale ważne jest to, że TEF był raportowany jako procentowy wzrost w stosunku do wartości wyjściowej, a nie jako całkowita liczba spalonych kalorii. No i po trzecie, powodem tego wyższego TEF mogło być to, że grupa spożywająca duże śniadania konsumowała większość kalorii po nocnym poście, co oznacza, że ich podstawowy poziom TEF byłby bliski zeru. A jednak grupa spożywająca duże kolacje zjadała większość swoich kalorii po zjedzeniu śniadania i tak naprawdę obiadu, co oznacza, że ich TEF prawdopodobnie był na początku nieco podwyższony. Zatem możliwe jest, że powodem, dla którego grupa spożywająca duże kolacje doświadczyła mniejszego względnego wzrostu TEF, jest fakt, że ich poziomy TEF były już wyższe na samym początku. <laughs> Rozumiesz? No i dlatego jest to całkiem możliwe, że obie grupy faktycznie spaliły taką samą bezwzględną liczbę kalorii pochodzących z TEF, ale grupa spożywająca duże śniadania po prostu doświadczyła większego procentowego wzrostu spalania kalorii po zjedzeniu porannego posiłku. No i kolejnym ograniczeniem tego badania jest to, że jak wspomniałem wcześniej, uczestnicy nie ćwiczyli, co zatem oznacza, że nie wiemy, czy wyniki będą miały zastosowanie do osób, które tak naprawdę ćwiczą regularnie, bo badania naprawdę często pokazują, że ćwiczenia fizyczne mogą zwiększać TEF niezależnie od tego, kiedy jesz, a także mają pozytywny wpływ na ogólne odczucie głodu. No i kolejna rzecz, już nie wiem nawet która, to ta, że jest również możliwe to, że powodem, dla którego grupa spożywająca duże kolacje doświadczyła mniejszego TEF, jest to, że nie była przyzwyczajona do jedzenia tak dużego posiłku w wieczornych porach. Naprawdę, to ma znaczenie, bo z kolei inne badanie przeprowadzone przez naukowców z Uniwersytetu w Nottingham wykazało, że przestrzeganie stałego harmonogramu posiłków może zwiększyć TEF, a przestrzeganie nieregularnego harmonogramu posiłków może je po prostu i zwyczajnie zmniejszyć. Dlatego tak naprawdę jest możliwe, że gdy ludzie w grupie, która serwowała sobie duże kolacje, przyzwyczailiby się do spożywania większej ilości kalorii wieczorem, to doświadczyliby takiej samej ilości TEF jak w grupie osób, które zjadały duże śniadania. No i oczywiście na sam koniec dam jeszcze jeden powód, by wątpić, że jedzenie rano jest z natury lepsze niż jedzenie wieczorem, a jest nią po prostu przerywany post. Bo jak wiesz, ta popularna strategia zwykle polega na rezygnacji ze śniadania i jedzeniu większych kalorii później w ciągu dnia. No, a badania pokazują, że jest tak samo skuteczna w promowaniu utraty wagi, jak diety zawierające śniadanie. No bo weźmy na przykład badanie przeprowadzone, w którym połowa uczestników jadła wszystkie kalorie od około południa do 8 wieczorem i w zasadzie pomijając śniadanie. Zaś druga połowa przestrzegała normalnego harmonogramu posiłków i co się okazało? <laughs> No pewnie się domyślasz. Po 4 tygodniach obie grupy straciły taką samą ilość tłuszczu, zyskały taką samą siłę, jak i również masę mięśniową oraz doświadczyły tego samego poziomu głodu przez całe badanie. Nieźle, co? <laughs> Wiem, zamieszałem Ci trochę w głowie i pewnie pytasz siebie teraz, co zatem to wszystko oznacza. To oznacza, że spożywanie większej ilości kalorii rano może zwiększyć wydatek energetyczny i zmniejszyć Twój apetyt, ale efekty te nie wydają się być jakieś znaczące, bo jak zauważasz, kolejny raz najważniejsze jest to, że chociaż kilka badań wykazało, że spożywanie większej ilości kalorii rano może mieć nieznacznie znaczenie na przyspieszenie Twojego metabolizmu, to jest kilka problemów z tymi badaniami, które utrudniają stwierdzenie, jak skuteczna jest ta strategia i w jakiej skali ona może działać. No i co więcej, zdecydowanie większość badań wykazała, że całkowite pominięcie śniadania lub zjedzenie większej ilości kalorii wieczorem nie ma wpływu na utratę wagi ani tłuszczu. No i oznacza to, że ludzie, którzy spożywają większość lub nawet całość swoich kalorii wieczorem, tracą na wadze tak naprawdę tyle samo, co ludzie, którzy jedzą więcej lub całość swoich kalorii rano. A tak naprawdę czy jedzenie w nocy powoduje, że ty jesz? Absolutnie nie. No bo spożywanie zbyt dużej ilości kalorii z czasem powoduje przybieranie na wadze. Dlatego kontrolowanie spożycia kalorii jest najważniejszą rzeczą, jaką możesz zrobić, aby schudnąć lub tak naprawdę uniknąć przyrostu masy ciała. To i cała historia. <laughs> Dziękuję Ci, że wytrwałaś do samego końca. Mam nadzieję, że kolejny raz dowiedziałaś się wiele konkretnych rzeczy i już teraz tak naprawdę z głową podejdziesz do planowania swoich posiłków w ciągu dnia. No i oczywiście pamiętaj o kciuku w górę i napisz proszę w komentarzu pod spodem, w jakich porach dnia lubisz zjadać większość swoich kalorii. Ok? No to co? Do następnego. Cześć!